Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim filmikiem. Dzisiaj będę miała dla Was recenzję. Opowiem Wam kilka słów o produkcie z Paese. To jest olejek jojoba. Czy się sprawdził u mnie, czy niekoniecznie, czy jestem zadowolona, czy zakupię ponownie, ale o tym się dowiecie za chwilę. Tutaj mam olejek, który właśnie jest w 100% ze składników naturalnych. Jest to olejek jojoba. Opakowanie zawiera 15 ml. Wydawałoby się, że dużo, niedużo, ale przy codziennym używaniu i to tak w znacznych ilościach, no to niestety ta pojemność szybko umknęła. Jak widzicie, opakowanie jest szklane, zawiera bardzo fajną właśnie pipetę, bardzo dobrze się właśnie aplikuje ten produkt, nie trzeba łapek wsadzać do środka. To, co tutaj nam producent napisał na opakowaniu i co obiecuje, że jest to produkt do cery suchej, do cery mieszanej i do cery przetłuszczającej się. Jest to produkt, który zawiera naturalne filtry UV, czyli bardzo fajna rzecz. I jest to produkt, który możemy stosować do twarzy, do ciała, do włosów. Można go dodać do kremu do twarzy, można go dodać właśnie do maseczki, można go dodać do balsamu. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo sceptycznie podchodziłam do tego produktu. Wiecie, że ja mam cerę bardzo tłustą, a w strefie T to już jest istne szaleństwo. Myślałam, że z wiekiem troszeczkę się to uspokoi, że będę miała mniej przetłuszczającą się skórę. Nic bardziej mylnego, im jestem starsza, tym jest po prostu gorzej. Nawilżam skórę, nie używam jakichś mocno matujących kosmetyków, a niemniej jednak moja skóra po prostu szaleje, co możecie zobaczyć właśnie w tej chwili, jak mocno świeci mi się na przykład czoło. I kupując właśnie ten olejek, były tam chyba 2 czy 3 jeszcze rodzaje. Interesował mnie jakiś tam inny, ale oczywiście go już nie było, tylko była etykieta, do czego ten olejek jest stosowany, więc kupiłam ten z jojoby. Byłam właśnie ciekawa, czy się u mnie sprawdzi, jak się sprawdzi. Nie ma żadnego zapachu ten olejek, nie pachnie. W każdym bądź razie ja sobie go nakładałam codziennie na noc. 2-3 kropelki nakładałam na twarz, na szyję, na dekolt. Czekałam, aż to delikatnie wszystko się wsiąknie, żeby ta tłusta warstwa zeszła. No i później nakładałam krem, nakładałam normalny balsam na dekolt. Zdarzało mi się to również nakładać na włosy, gdzie efekt był znakomity. Jest to olejek, który u mnie się sprawdził bardzo dobrze. Myślałam, że właśnie olejek, że będzie przetłuszczał moją skórę, że nie będzie żadnego efektu. Stwierdziłam, że pewnie go tylko na włosy zużyję. Natomiast używałam go właśnie bardzo dużo na twarz, bardzo dużo na dekolt. Nic mi złego olejek nie zrobił, nie zapchał, nie było żadnych niedoskonałości, nic się tam na skórze nie działo. Wręcz przeciwnie, skóra była właśnie taka fajna, nawilżona, taka mięciusieńka, gładziusieńka.
Efekty mnie naprawdę zaskoczyły. Jest to olejek, po który pójdę na pewno do drogerii, po kolejne opakowanie. Jestem mile zaskoczona, bardzo dobry produkt. Delikatnie jednak to przetłuszczanie u mnie zmniejszyło się na skórze twarzy, co mnie bardzo zaskoczyło. No ale no niestety od miesiąca już go nie używam. No i niestety efekty powracają, więc żeby to było na dłużej, no to niestety trzeba ten olejek troszeczkę dłużej postosować, tym bardziej, że ja go zużywałam i na twarz, i na szyję, i na dekolt, i na włosy, a więc ta pojemność 15 ml bardzo szybko mi się skończyła, ale wiem, że produkt jest godny polecenia, zakupię go na pewno. No, chciałabym upolować go w jakiejś promocji, bo jednak w cenie regularnej jest znacznie droższy, ale jak mi się nie uda go kupić na promocji, to na pewno w regularnej cenie też go zakupię. Świetny produkt, spokojnie mogę Wam polecić. Ja jestem bardzo zadowolona, także same plusy dla niego. Kochani, jak mieliście właśnie taki olejek, albo macie jakiś sprawdzony olejek, który u Was właśnie dobrze się zachowuje na skórze, nie zapycha Was, nic złego się tam nie dzieje, nie ma później niedoskonałości, a przede wszystkim pomaga w niwelowaniu właśnie tego przetłuszczania się skóry, to bardzo proszę, napiszcie mi w komentarzu. Ja jednak mam tą skórę bardzo tłustą, bardzo przetłuszczającą w strefie T. W ciągu dnia ja niestety muszę dwa razy poprawiać makijaż, żaden podkład, żaden puder, nic za długo u mnie na twarzy niestety nie daje rady wytrzymać. Także bardzo bym chciała, żebyście mi polecili coś dobrego, coś, co macie sprawdzone, coś, co u Was się już sprawdziło, z czego jesteście zadowoleni. Będę bardzo wdzięczna za każde słowo na ten temat. A dzisiaj, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Żegnam się z Wami cieplutko i do następnego filmu. Pa, pa.